Być może niektórych zdziwi temat dzisiejszego odcinka Morskich Opowieści wydania specjalnego. Zamiast ciągu dalszego o korsarzach Kajzera znowu wracamy do wojny amerykańsko-hiszpańskiej i do nieszczęsnego pancernika USS Maine. A dokładnie Toma, kota, który był maskotką okrętową. Ale ten odcinek powstał na wyraźną prośbę mojej małżonki, a jak wiadomo, małżonkom, zwłaszcza własnym, się nie odmawia. Jest ona wielką miłośniczką kotów, a szczególnie jednego jej osobistego kompaniona, Nowiki. Widząc sukcesy mojego kanału na YouTubie, postanowiła otworzyć swój własny, poświęcony właśnie Nowice i jej przyjaciołom. Wszystkim miłośnikom morskich opowieści i kotów gorąco go polecam i zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Link podaję w opisie pod spodem. Witam, mam na imię Gregor i zapraszam na kolejny odcinek Morskich Opowieści, wydanie specjalne. Jak być może niektórzy moi uważni widzowie pamiętają, USS Maine był amerykańskim pancernikiem, który podczas swojej wizyty w Hawanie na Kubie 15 lutego 1898 roku w tajemniczych okolicznościach wyleciał w powietrze. Na jego pokładzie zginęło 260 marynarzy i marines, w sumie ocalało 89 osób, w tym jedna z maskotek okrętowych, kot o imieniu Tom. Jego dzieje są raczej dokładnie opisane. Pod koniec XIX wieku włosko-amerykański marynarz Cosmero Aquatero pracował jako fryzjer na USS Vermont, który był na stale zakotwiczony w Brooklyn Navy Yard. Podczas swoich lat stacjonowania na Brooklynie prowadził zapis narodzin i ważnych wydarzeń z życia maskotek okrętowych w zniszczonej starej księdze. W marcu 1898 roku reporter The World przeprowadził wywiad z Aquatero na temat niektórych słynnych maskotek okrętowych. Dwie maskotki dobrze udokumentowane w książce Aquatero to Tom, maskotka słynnego USS Maine, i Peggy, młody mops kapitana okrętu.
Jako dwóch z zaledwie 91 członków załogi, którzy przeżyli potężną eksplozję na pokładzie Maine w porcie w Hawanie w 1898 roku, ich życie było dość niesamowite. Według danych Aquatero Tom urodził się w Brooklyn Navy Yard w 1885 roku. Szaro-czarny pręgowany Tom był bardzo szanowany przez marynarzy, którzy wierzyli, że koty przynoszą szczęście okrętom i statkom. Każdy marynarz, który pływał z Tomem, pokładał w nim jak największe zaufanie. Tom rozpoczął karierę w marynarce wojennej na pokładzie USS Minnesota, ale kiedy oficer z tego okrętu został przeniesiony na Maine, zabrał Toma ze sobą. Na pokładzie Maine zadaniem Toma było pozbycie się szczurów i myszy. Wydaje się jednak, że pewnego razu kot został wyszkolony do współistnienia ze szczurem o imieniu Christopher, którego adoptował i oswoił jeden z marynarzy okrętu. Jak głosi historia, kot i szczur mogli przebywać razem w jednym pomieszczeniu, ale nigdy nie zostali dobrymi przyjaciółmi. W 1898 roku, kiedy USS Maine eksplodował w Hawanie, Tom nadal był aktywnym członkiem załogi i uważany za najstarszego kota w marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych. Nosił nawet zaszczytny tytuł Senior Navy Cat, starszy kot marynarki wojennej. Drugą maskotką okrętową był Peggy, młody piesek rasy Mops. Peggy była zwierzakiem kapitana Charlesa Dwighta Sigsbee i jego żony Elizy Rogers Lockwood Sigsbee. Młody piesek podążał za kapitanem po całym okręcie. Bez względu na to, po ilu stopniach lub drabinach się wspinał, raz nawet upadła i złamała nogę, idąc za nim po drabinie. Peggy była podejrzliwa wobec każdego w cywilnym ubraniu, który przebywał na pokładzie USS Maine. Szczekała na każdego, który nie był w mundurze. W 1898 roku, kiedy na Kubie doszło do katastrofy USS Maine, Peggy nie miała jeszcze 2 lat. Kiedy nastąpiła eksplozja, Peggy spała w kabinie kapitana Sigsbee. Kapitan również był w swojej kabinie. Jak donosił kapitan w The Century Magazine, okręt zaczął się trząść i kołysać, wszystkie światła elektryczne zgasły. Potem była intensywna czerń i dym. Tam kapitan i komandor Richard Wainwright czekali, aż pancernik osiądzie na dnie portu. Peggy, trzęsąc się ze strachu, podobno stała w miejscu, w którym nauczono ją zajmować, gdy łodzie ratunkowe zostały opuszczone.
Załogi pobliskich okrętów, w tym hiszpańskiego krążownika Alfonso XII i amerykańskiego parowca City of Washington, obsadziły łodzie ratunkowe, aby uratować ocalałych członków załogi Maine. Najważniejszymi z nich, napisał Sigsbee, były łodzie z Alfonsa XII. Hiszpańscy oficerowie i załoga robili wszystko, co w ludzkiej mocy, wykazując humanitaryzm i odwagę. Kapitan Sigsbee i komandor Wainwright niechętnie opuścili Maine, które płonęło i eksplodowało przez całą noc. Następnego dnia Peggy kroczyła dumnie po pokładzie City of Washington z miną bohatera marynarki wojennej. Peggy i 62 ocalałych ludzi powróciło do Key West 17 lutego na pokładzie parowca Olivet. Doświadczenia Toma były o wiele bardziej niezwykłe niż Peggy, jeśli nie cudowne. W czasie katastrofy Tom spał 3 pokłady poniżej górnego pokładu. Siła eksplozji była tak wielka, że został dosłownie wyrzucony przez 3 stalowe pokłady. Marynarze, którzy przeżyli, w ogóle nie widzieli Toma i zakładali, że zginął. Nazajutrz rano komandor Wainwright odkrył Toma, który żałośnie płakał, przykucnięty na części wraku, która wciąż znajdowała się nad wodą. Oficer uratował kota i zabrał go na USS Fern, gdzie był leczony z powodu zranionej łapki. Kilka dni po eksplozji Tom pozował do zdjęć na wiklinowym fotelu wydobytym z Maine. Na tej fotografii widzimy zdjęcie mesy Maine z Tomem trzymanym przez jednego z marynarzy. Mało znany jest fakt, że załoga z mesy Maine wygrała również konkurs floty na najdoskonalsze wąsy przez 3 lata z rzędu, prowadzony przez dwóch byłych hydraulików, Mario i Luigiego. Niestety dwa inne koty, w tym jeden, który dołączył do okrętu na Kubie kilka dni przed wybuchem, nie przeżyły. Jednak stały się męczennikami powstającego ruchu na rzecz praw zwierząt w Stanach Zjednoczonych. W prokociej książce opublikowanej przez ASPCA autor wychwalał dwa koty, które zginęły za swój kraj. Miłość marynarzy i żołnierzy do kotów jest dobrze znana, pisał. W straszliwej eksplozji Maine w Hawanie zginęły 2 z 3 kotów. Jeżeli podobała się Wam ta historia, to jeszcze raz zapraszam do odwiedzenia i zasubskrybowania strony Novika the Cat with Friends. Proszę również o udostępnienie tej strony swoim znajomym, tak aby kanał mógł się rozrość w miarę szybko.